Fioletowa wenta, fioletowa optyka i eksperymentalne turbo trzeciego poziomu, o ile dobrze widzę, plus dyrektywa do strzału z biodra, duże zestawy, racje bojowe i full gold. To zestaw, na jakim ciśnie nasz dzisiejszy bohater na pojeździe TL7. Cześć, witajcie, witam was w kolejnym odcinku z World of Tanks, a dzisiaj TL7, która niedawno była na aukcjach do zdobycia, a pierwszy raz i chyba jedyny do tej pory była w zeszłym roku do zdobycia w paczkach z okazji eventu marsjańskiego, coś takiego. Oni w zeszłym roku dali paczki na Dzień Świętego Patryka, a potem drugie paczki były właśnie z okazji tego eventu marsjańskiego i tam właśnie TL7 chyba można było pierwszy raz zgarnąć. Jest to Tedek dziewiątotierowy amerykański. Za jego sterami dzisiaj Matknach. Matknach jest z naszego klanu. No i powiem szczerze, że nie dopytałem Matknacha, jak to u niego sytuacja wygląda, bo widzimy, mamy tutaj dwie odznaki biegłości. Mamy na bogato grane, jeśli chodzi o wyposażenie, więc są dwie możliwości. Albo bardzo lubi ten pojazd, albo próbuje wbić trzecią biegłość. I teraz pytanie, czy on ma ten pojazd już od zeszłego roku i no tak walczy, walczy o tą trzecią biegłość, ale idzie mu różnie, czy nabył ten pojazd dopiero co na tej licytacji? Matknach, mam nadzieję, że dasz znać nam w komentarzu. No losowanie na Prochorowkę, pojechał w dość charakterystyczne miejsce, gdzie można troszkę przykampić, wykorzystuje dobre losowanie, wykorzystuje zasięg widzenia, dobrą załogę. No też mamy dwie arty, więc walanie się na środek nie bardzo by miało sens. TL7 jest TD-kiem, ale z wyglądu to bardziej przypomina jakiegoś meda, jeśli chodzi o gabaryty. I ja wam robiłem materiał z TL7, znajdziecie go na kanale w playliście z pojazdami z USA. Ja ogólnie ten pojazd oceniam dość dobrze, pod warunkiem, że traktujemy go jako zabawkę. Jest to pojazd premium, więc no daje nam większy hajs i dodatkowo możemy na nim zebrać 100 obligacji w tygodniu. Ale jeżeli faktycznie chcemy być bardziej skuteczni podczas bitew, to lepiej załadować go pod korek amunicją premium i tak właśnie grać. Jeżeli mamy konto premium i będziemy grali na full goldzie, no to plus jest taki, że raczej zbyt dużo kosztów to nie powinniśmy mieć w większości bitew, a dodatkowo no, możemy sobie potraktować jako pojazd do robienia tych 100 obligacji w tygodniu. Są oczywiście lepsze czołgi premium na 9. tierze. TL7 nie ma podjazdu, jeśli chodzi o przyjemność z gry do Tiger Mouse'a czy 752 moim zdaniem, ale wciąż jest dość wysoko. Fakt faktem nie ma też jakiejś mocnej konkurencji, bo wiele tych dziewiątek premium, które do tej pory Wargaming wypuścił do gry, no to są po prostu szroty. TL7 ma 4 razy po 360 bodajże alfy Tak to wygląda? Tak jest. 252 peny na podstawce i 315 na goldzie. To jest duża różnica pomiędzy tymi APK-ami a PCR-ami, jeśli chodzi o prędkość, bo APK mają 1060 metrów na sekundę, CR-ki prawie 1500. Więc no nie ma co się dziwić, że niektórzy grają tutaj tylko full gold, ja zresztą też, bo i mamy tu więcej penetracji i te pestki dużo, dużo lepiej latają. Dodatkowo też mając długi czas ładowania magazynka, a niestety on trochę ten magazynek ładuje, no to żonglowanie pestkami, przerzucanie się nie byłoby zbyt dobre, więc tak, jeżeli zależy Wam na skuteczności, to tak zdecydowanie jest lepiej grać. Linia 1-2 została dość mocno przyciśnięta przez drużynę Matknacha. On oczywiście sam gra bliżej czerwonej linii, więc dość mocno tutaj to będzie cisnął. Jednocześnie korzystając z dobrej załogi i korzystając z dobrego wyposażenia, no widzicie, ile robi poza uszkodzeniami też asysty. W tej bitwie w ogóle będzie fajny wynik uszkodzeń łączonych. A z racji takiej, że właśnie TL7 niedawno w grze ponownie się pojawił, no to stwierdziłem, że fajnie będzie wykorzystać tę bitwę Matknacha, żeby gdzieś tą TL7 na kanale ponownie pokazać. Ja nim parę razy jeszcze zagrałem podczas akcji Wspierasz Wybierasz, bo też mi go dawaliście i grało się ogólnie bardzo, bardzo w porządku. Podtrzymuję zdanie, że jest to taka premka dziewiątotierowa, którą mogę do bitwy wyjechać. A jeżeli nie mieliście jej wcześniej, nie nabyliście jej w roku 2023, a ogarnęliście sobie temat tego czołgu podczas ostatnich aukcji, to dajcie proszę znać w komentarzach, jakie są wasze wrażenia, jak wygracie na tym pojeździe, z jakim wyposażeniem. Chętnie poczytam, podyskutuję z wami w komentarzach. Myślę, że Matknach też pewnie chętnie z wami podyskutuje, korzystając właśnie z tej swojej powtórki. Już mamy prawie 7000 uszkodzeń łączonych. Naprawdę fajnie się to rozkłada. Widzimy 75 ustawione dość daleko. I jeszcze jedna pestka. A i zeszło na gąskę. 5 do 5. Minęło 5 minut bitwy na Prochorowce. Matknach ma oszczędzone wszystkie hapeki. 1500 hapeków ma na stanie. Linia 1-2 została już nieźle ogarnięta, natomiast nie mamy środka, a górka dość dobrze się jeszcze broni. Nie było wylewu tam po tej prawej stronie. Jest wutek na dobicie. Matknach nie zdąży nawet dojechać ani przeładować. Pytanie, gdzie są teraz arcioszki? No i będziemy odbijać do środka, bo na A2, A3 nikogo chyba nie ma, skoro tutaj żadnych spotów nie ma. Widzimy, jeden kliker strzelił. Matknach chyba wyczekuje teraz, aż ktoś z jego sojuszników tutaj coś przyświeci, ale światełka na razie nie widać.
Sam za to dostał spota. A, widzimy, RHM się odbił, ale IKV i KPZ przebili naszego bohatera. Jeszcze Arta, jeszcze Kampfpanzer dobrze jest ustawiony, bo go tutaj nie było widać. Piękny, pięknie teraz GW Pantera walnęła w Rheinmetalla. Mamy dzięki temu kolejną asystę. Bardzo fajny kombajn tutaj się szykuje. No, tak Matknach długo stać nie może, bo przy dwóch artach to zaraz jakieś pestki polecą w jego kierunku. T28 ciśnie, chociaż no wiadomo, że nie jest to demon prędkości. Mamy lorkę. 3 sekundy do końca ogłuszenia. I kwadrat ubity. Czwarty frag na koncie Matknacha. 10 do 6. No i coraz bardziej przyciskają przeciwników, a IKV na tym środku jak stał bez spota, tak stoi. On ma dobry DPM-ik. Właśnie Matknach o tym się przekonuje. No, jeszcze jedna pestka i tutaj może się nasza bitwa skończyć, a byłoby bardzo, bardzo szkoda czegoś takiego. I tu więcej szczęścia Matknach miał, chciałem powiedzieć, niż rozumu, ale o rozumie tutaj akurat ciężko mówić, po prostu starał się skrócić. No, miał dużo szczęścia. RNG pozwoliło mu przetrwać. 5240 uszkodzeń własnych, 4200 asysty. Zobaczcie, cały czas bardzo, bardzo zbliżone te wartości zadanych uszkodzeń do wartości asysty. 11 do 7, Szarfutur na górce, no tutaj przestrzału nie będzie. T28 Proto na lewo, Vipera na lewo i Arciocha pewnie gdzieś na wyspie. Niewiele, niewiele wystaje tego prototypa, a jednocześnie też no tylko dwie pestki są w magazynku, więc warto by je wystrzelać i próbować jeszcze się przeładować, chociaż przy tak jednostronnej końcówce to niekoniecznie już się może nam udać te pestki załadować, więc warto byłoby może tych dwóch chociaż nie zmarnować. Jest arta. Ajajaj, no niestety, to działo potrafi przykalafiorzyć, to nie jest super snajper. Dlatego lepiej się sprawdza na blisko, jeżeli możemy podjechać, oczywiście nie dostając nic w zamian, tylko wykorzystać ten szybki czas przeładowania pomiędzy pestkami, wywalić się z magazynka i się schować. 14 do 8, no i tylko ten prototyp zostaje. 5,5 tysiąca ponad uszkodzeń własnych, prawie 4400 asysty, 5 fragów, więc te fragi też powinny dać kopa w ekspie, no i jest szansa na specjalistę.
A specjalista ma też T28, więc też ładna bitewka w jego wykonaniu. Protek już, proszę bardzo, pestki od arty lecą. Zaraz będzie skapowana baza, ale mamy wystarczająco dużo czasu, żeby tego protka wydoić. Udaje się to, specjalista przypieczętowany i Matknak wygrywa bitwę przy wyniku 15-8. A screeny końcowe wyglądają następująco. Za bitewkę ten Matknach uzyskał odznakę mistrzowską asa pancernego. Do tego no całkiem ładny worek medali. Medal Pascucciego, duży koliber, specjalista, służba patrolowa na TDK-u, brawo, czołgista kamper oraz stalowa ściana. To jest też zabawne w tym przyznawaniu medali. Macie z jednej strony czołgistę kampera, a z drugiej służbę patrolową. Zobaczcie, prawie 5000 asysty, konkretnie 4907 i ponad 6000 uszkodzeń własnych. 6000, ile to mamy? 6356 uszkodzeń, nie mogłem się wysłowić. Daje nam to, o ile dobrze liczę, ponad 11 tysięcy łączonego, do tego 6 fragów i bardzo, bardzo, bardzo ładny wynik bazowego expa, 1909 punktów. Mówimy o dziewiątym tierze, to jest naprawdę srogi wynik. T28 też bardzo ładna bitwa, prawie 4000 uszkodzeń, ISU ponad 2000, STRV ponad 2000, no i samowentę tysiaka zrobiło we wrogim teamie dla odmiany tylko jeden wutek zrobił powyżej 2000. 26 strzałów oddanych, 23 trafione, 20 z penetracją, na te 6356 uszkodzeń, 4877 na dystansie powyżej 300 metrów, przejechane trochę ponad 3 km. I mimo takiej gry, zobaczcie, Matknach i tak był do przodu prawie 50 tysięcy kredek z różnymi bonusami, a expa wpadło 3149. Matknach, bardzo Ci dziękuję za tę powtórkę, piękny rezultat, gratulacje, na dziewiątce taki wynik bazowego expa i piękne, piękne uszkodzenia łączone. Dajcie proszę znać, moi drodzy, co sądzicie o tej TL7. Sekcja komentarzy należy do Was. Dziękuję Wam za dzisiaj, za wspólnie spędzony czas, za to, że chcieliście obejrzeć ten materiał. Jeżeli lubicie to, co robię i mielibyście ochotę w jakikolwiek sposób mnie wesprzeć, to zachęcam na przykład do porwania mnie na wirtualną kawę. Link do serwisu Buy Cafe w przypiętym komentarzu. Miłego dzionka, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!